W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa za żywych i zmarłych pielgrzymów ludźmierskich. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku z inicjatywy księdza proboszcza Piotra Krawczyńskiego założono w Ludźmierzu Bractwo Różańca Świętego. Dokładnie sto lat później, w miejscu dzisiejszego ogrodu różańcowego, rzesze wiernych modliły się na różańcu z Janem Pawłem drugim. Ojciec Święty przypomniał wtedy, że rozwój bractwa jest wspaniałym świadectwem ludzi, którzy w tej prostej modlitwie znajdują niewyczerpane źródło życia duchowego. Rozważając bowiem tajemnice różańcowe, mówił papież, patrzymy na misterium życia męki, śmierci i zmartwychwstania Pana jej oczyma. Przeżywamy je tak, jak ona w swym matczynym sercu je przeżywała. Odmawiając różaniec, rozmawiamy z Maryją. Powierzamy jej ufnie wszystkie nasze troski i smutki, radości i nadzieje. Prosimy o to, by pomagała nam podejmować Boże plany i by wypraszała u Syna łaskę potrzebną do wiernego ich wypełniania. Ona, radosna i bolejąca i chwalebna, zawsze u boku Syna, jest równocześnie obecna pośród naszych codziennych spraw. W ósmym dniu nowenny, medytując tajemnicę życia i uwielbienie Maryi, chwalę nieba, polecajmy wszystkich ludźmierskich pielgrzymów. Dla żywych wypraszajmy łaski potrzebne do dobrego i szczęśliwego życia, dla zmarłych prośmy o radość nieba. W sposób szczególny pamiętajmy o dobroczyńcach ludźmierskiego sanktuarium, o tych mieszkających w kraju, jak i za granicą. Zwłaszcza pamiętajmy o Polonii amerykańskiej i kanadyjskiej. Polecajmy Maryi w końcu również nas samych. Chrystus Pan przypomniał nam, kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Niech pragnienie przynależności do rodziny Jezusa i Maryi, do rodziny różańcowej, nigdy w nas nie słabnie.
Serce oraz wszystkie myśli kieruję ku Tobie, uśmiechnięta Pani Ludźmierska, i w ósmym dniu nowenny proszę, abyś spojrzała na mnie łaskawym okiem i czułą troską macierzyńską ogarnęła zanoszone przeze mnie modlitwy w intencjach Kościoła Świętego, moich braci i sióstr oraz całego świata, a zwłaszcza w mojej intencji osobistej, którą pokornie Tobie polecam. Za ludźmierskich duszpasterzy i parafian módl się, Ludźmierska Pani. Za dobrodziejów ludźmierskiego sanktuarium módl się, Ludźmierska Pani. Za wszystkich pielgrzymów z kraju i z zagranicy módl się, Ludźmierska Pani. Za parafie i wspólnoty kultu Matki Bożej Ludźmierskiej rozsiane po całym świecie, módl się, Ludźmierska Pani. Za wszystkich odprawiających tę nowennę, módl się, Ludźmierska Pani. Za wszystkich zmarłych Twoich czcicieli, módl się, Ludźmierska Pani. Za nas, czcicieli i pielgrzymujących do Ciebie, módl się, Ludźmierska Pani. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Módlmy się. Boże, Ty ustanowiłeś swojego Syna bramą zbawienia i życia. Spraw, aby za wstawiennictwem Matki Bożej Ludźmierskiej wszyscy czciciele i do niej pielgrzymujący pozostawali wierni miłości Chrystusa, a zmarłym została otwarta brama niebieskiej Ojczyzny. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.